A widzowie, jakie były dymy wczoraj w partii. E, poszło E cztery, no to ja oczywiście wrzuciłem tutaj posunięcie C pięć, lecimy w Sycyla e, i poszedł wariant Swiesznikowa, e, bardzo zadymiarski wariancik, poleciał tutaj jeden z głównych wariantów. I tutaj no, warianty są bardzo tasiemcowe. No, oczywiście bić na F sześć nie można ze względu na widły, więc odbijam pionem, skoczek A trzy, B pięć, grożą widełki na B cztery, więc biały się aktywizuje, po to zresztą wybijał na F sześć, żeby właśnie zyskać kontrolę nad polem D pięć. I właściwie w tych strukturach swiesznikowowych większość walki jest właśnie o to pole D pięć. I mi się bardzo te pozycje podobają, bo są trudne dla jednej i drugiej strony. To znaczy, jak sobie odpalacie Stockfisha, to w każdej, w każdym tutaj wariancie tam zero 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 pokazuje, albo zero dziesięć dla białego, albo zero dziesięć dla czarnego, więc ogólnie ciągle równa, ale na jedynych posunięciach. I to oznacza, że i biały, i czarny muszą grać bardzo dynamicznie, bardzo dokładnie, no i to jest oczywiście trudne, ale zarazem ciekawe. No i przeciwnik goniec D trzy, tutaj dociska, atakując na mojego pionka F pięć, więc ja kontruję goniec E sześć, teraz on zbić nie może, no bo straci skoczka. Więc przeciwnik zagrał C trzy, no to ja kontynuuję tutaj rozwój, chcę po prostu zrobić roszadę. Przeciwnik zrobił roszadę sam, to ja teraz wybiłem na D pięć i skoczek E siedem. I to jest bardzo typowy manewr w sytuacji, kiedy biały ustawia gońca na D trzy, bo ten goniec na D trzy wygląda bardzo, bardzo zacnie, żeby tutaj atakować na osłabione skrzydło królewskie czarnego. Natomiast minus jest taki, że hetman teraz nie kontroluje pola D pięć i zazwyczaj w takiej sytuacji, kiedy wymieniam coś na D pięć, a przeciwnik musi odbić pionkiem, to jest to dla mnie plusik, bo ten pionek przeciwnika przesłania moją słabość na D sześć, więc przeciwnik nie będzie miał jak atakować, a mało tego, ten pionek D pięć jest słabością, którą w dalszej perspektywie jakiejś końcówkowej mogę się zainteresować. Oczywiście nie od razu, bo jak przedwcześnie tego pionka D pięć ciachnę, no to wtedy przeciwnik mnie dojedzie po prostu na tym punkcie D sześć, więc no w tym wariancie dobrze trzeba manewrować, często trzeba oddać pionka, a rzadko się bierze jakieś pionki, ogólnie czarny stawia na aktywność. I tutaj przeciwnik zdecydował się na hetman H pięć. Ja bardziej przygotowywałem się na ruch skoczek C dwa. Tę pozycję miałem przeanalizowaną. Tak jak mówiłem, te warianty w, w Swiesznikowie, no może się wydawać, że tam piętnaste, dwudzieste posunięcie, no to już zawodnicy grają na głowę, ale tutaj no, są praktycznie jedyne ruchy z jednej i z drugiej strony, więc Łatwo jest się przygotować, tam nawet dwadzieścia kilka posunięć. No więc przeciwnik poleciał agresywnie hetman H pięć, wisi mi tutaj pionek, więc ja się bronię i atakuję jednocześnie, goniec odszedł, ja roszatka, wieża A E jeden i tutaj ostatnie posunięcie mojego przygotowania, hetman C osiem. Hetman C osiem ma wiele zalet. Po pierwsze zabezpiecza punkt F pięć, więc to zwalnia tego skoczka. Przykładowo skoczek mógłby chcieć ciachnąć tego pionka na D pięć. Dodatkowo tutaj po linii C jakieś motywy się pojawiają. Mogę chcieć zagrać B cztery, zaatakować na B dwa, no i nie chcę wpuścić tego skoczka na C cztery, więc hetman C osiem trochę niestandardowe, bo w Sycylu zazwyczaj ten hetman wychodzi na C siedem, ale w tej konkretnie pozycji hetman świetnie właśnie działa i na skrzydle hetmańskim, i na królewskim, stojąc właśnie na C osiem. I tutaj przeciwnik po niedługim namyśle zdecydował się na ruch F trzy, którego ja nie miałem przeanalizowanego, więc tutaj zacząłem myśleć. No <laughs> jak to, jak to typowo w tym wariancie, za cholerę nie wiadomo, co tutaj zrobić, nie? No bo przeciwnik chce zbić na E cztery, wtedy zobaczcie, no otwierają mu się tutaj te wieże, otwiera mu się ten goniec, hetman już bardzo aktywny, no i tutaj mój król będzie w srogich tarapatach. Więc moja pierwsza myśl była taka, że w najgorszym wypadku, jak już nic mądrzejszego nie wymyślę, to po prostu zagram skoczek G sześć i jak przeciwnik zbije, to ja zastosuję taką klasyczną ofiarę pionka F cztery, później wrzucę gońca na E pięć i zablokuję te piony po białych polach, więc goniec będzie osłabiony, e, ograniczony, a później król H osiem, wieża G osiem e, i to ja będę tutaj atakował na królewskim. Oczywiście pionek w plecy, ale są różnopolowe gońce, więc to wielkiego znaczenia nie ma, no i mogę sobie pohasać. No ale to wiecie, taka furtka bezpieczeństwa w najgorszym wypadku. No to później myślałem, że może bym tutaj zakosił pionka z ideą taką, że jak F, oj sorry, że jak F bije E cztery, to wtedy szachulec, król odchodzi, skoczek E trzy. No problem jedynie jest taki, że przeciwnik wcale tutaj nie musi grać wieża F dwa, żeby, żeby bronić na C dwa, no bo ten goniec jest broniony, więc on może zagrać wieża F trzy. No i tutaj po prostu za chwilę mnie zajedzie na skrzydle królewskim. A jeszcze mało tego, ten skoczek przez D cztery czy przez E trzy wkroczy do akcji, więc to oczywiście nie wchodzi w grę.
No więc później pomyślałem sobie, no dobra, najlepszą obroną jest atak, więc w jaki sposób mógłbym tutaj przeciwnikowi życie utrudnić, żeby go zaatakować, żeby to on miał problemy, żeby swojego ataku nie mógł rozwijać. No to oczywiście rzuciło mi się w oczy posunięcie B cztery i to rzeczywiście w partii zagrałem. I tutaj różne ruchy liczyłem. Moja główna odpowiedź, w sensie to, co ja pierwsze liczyłem dla białego, to było posunięcie C bije B cztery. I tutaj miałem oczywiście ideę goniec bije B dwa z planem zbicia skoczka, no bo ten skoczek nie może uciec, bo goniec podwisa. Ale bardzo ciężko było policzyć te warianty. No, wydaje mi się, że z pół godziny się tutaj zastanawiałem, żeby to dokładnie podoliczać, bo przeciwnik może oczywiście tego skoczka olać. Goniec bije na A trzy i teraz liczyłem E bije F pięć, wieża E trzy, że w ten i hetman G pięć szach. No i teraz tak, po wieża E trzy z atakiem na tego gońca i z ideą, z ideą wieża G trzy czy wieża H trzy. To teraz uznałem, że z zimną krwią biorę na C dwa i po kolei. Jeżeli przeciwnik wieża H trzy wygląda, że jest pozamiatane, to ja gram wieża F C osiem. <laughs> I po prostu ewakuacja króla. Mam dwie lekkie figury więcej, król osłabiony, ale rekompensaty nie ma. Natomiast jeżeli przeciwnik wieża G trzy szach, to tutaj wyliczyłem ruch skoczek G sześć i wydaje się, że znowuż zostanę tutaj zajechany, bo wchodzi hetman H sześć, F sześć i mat na G siedem, <laughs> ale jest taki ruch. I tutaj pilnuję na H sześć, więc oddam jedną figurę, no ale i tak mam jedną figurę więcej, także jest to absolutnie w pożądalu. Także wieża E trzy załatwione. Po E bije F pięć liczyłem hetman bije C dwa, wieża bije E siedem i król H osiem. Żeby tutaj żadnych szachów nie było i nawet za chwilę sam mogę się przestawić wieża G osiem do ataku, a w razie potrzeby też mogę cofnąć gońca na B dwa do defensywy króla, więc ledwo, ledwo, ale też się to wszystko trzyma. Natomiast jeżeli szachulec, to ja gram skoczek G sześć i jak bicie biję na C dwa, F sześć i król H osiem. I idealnie co do tempa mam wieża G osiem, nie ma tutaj żadnego mata, wszystko się trzyma. No i pozycja jest wygrana. Także C bije B cztery, no zeszło mi się z liczeniem tego wariantu, ale się to zgodziło.
Jeżeli natomiast skoczek B jeden, no żeby po prostu uratować figurę i obronić na C trzy, to ja planowałem bicie na D pięć i teraz szach i skoczek E trzy, bo teraz jest y, oczywista różnica, y, że ten goniec na C dwa jest y, niebroniony, więc policzyłem coś takiego, y, tutaj związanie, słaba pierwsza linia, y, beznadziejny skoczek na B jeden i uznałem, że to jest naprawdę spoko, y, spoko pozycja do gry y, czarnymi, choć y, cały czas trzeba oczywiście y, uważać na tego króla, ale zanim ten skoczek gdzieś tutaj wlezie, no to ja pięć razy zdążę po linii E się zaktywizować, więc to też mi się podobało. A w partii, no przeciwnik tutaj niestety, znaczy w sumie to stety dla mnie, niestety dla niego, no popełnił, popełnił fatalnego babola na liczeniu wariantów, mianowicie zdecydował się poświęcić figurę. I wbrew pozorom ma to, ma to trochę sensu, no bo jest mm, bicie na, nie, bicie na A trzy, ja to zagrałem w partii, E bije F pięć i po prostu wydaje się, że tutaj grozi posunięcie F sześć oraz grozi bicie na E siedem. No i, i wiecie, że biały odzyskuje figurę, no i jeszcze ma atak na króla. Ale tutaj jest posunięcie skoczek bije D pięć i przeciwnik prawdopodobnie policzył sobie, że F sześć, skoczek bije F sześć i wieża bije F sześć i że tutaj mm, dojeżdża mnie po prostu na punkcie H siedem i rzeczywiście to wygląda fatalnie. No tylko problem jest taki, że ja mam tutaj wtrąconego szacha i zdaje się, że, że on tego wtrąconego szacha tutaj przeoczył z daleka. I jak król odchodzi, to jest bicie na F sześć. I teraz no oczywiście nie ma żadnej ofiary, no bo ten hetman wisi. No a jestem z figurą więcej, więc jak hetman odchodzi, to wieża F E osiem już się aktywizuje, jeszcze słaba pierwsza linia yy, u przeciwnika, o A bije B dwa nie wspominając. Yy, no i tutaj po tym skoczek bije D pięć, yy, przeciwnik naprawdę ostro się zaciął, no bo yy, no, Ta, ta pozycja wyszła gdzieś po godzinie gry, jest dwudzieste posunięcie, no i myślę, że tutaj przeciwnik szybko zrozumiał, że, że to już jest wałek, no ale się nie mógł pogodzić po prostu, że, że to jest wałek. No i wiem jak jest, rzeczywiście jak się tak podstawi, to często no, szachista musi sobie posiedzieć, to przetrawić, żeby się pogodzić, że pozycja się szybko zrobiła przegrana. No niestety przeciwnikowi zajęło to gdzieś czterdzieści pięć minut <laughs> w tym momencie. No i zdecydował się zagrać posunięcie wieża F trzy. No i wiecie, ja tutaj mam oczywiście świadomość, że pozycja jest kompletnie wygrana. Mam figurę na czysto więcej, król jest delikatnie osłabiony, ale nie powinien to być jakiś większy problem. I jedyna kwestia jest taka, żeby, żeby tutaj nie, nie pozwolić na jakiś marsz tymi pionami i wtedy wszystko się tutaj trzyma.
i na drugim skrzydle wygrywam. No więc zacząłem od aktywizacji hetmana. Król odszedł, skoczek F sześć, no to hetman ewakuacja i ja się tutaj aktywizuję. Ważne jest to, żeby ta wieża przede wszystkim na G trzy nie weszła, bo wtedy po linii G będę miał tutaj jakieś niedogodności. No ale teraz oczywiście wieża G trzy zagrać nie może, bo dostanie mata na pierwszej linii, więc zagrał wieża G jeden. Ja tutaj wjechałem wieża E trzy, miałem bardzo dużą przewagę na zegarze, więc na spokojnie miałem czas, żeby tutaj sobie podoliczać wszystkie warianty. Także wieża E trzy i tutaj kompletnie wygrana pozycja, ale jeszcze sprawdzałem wszystko dla pewności, więc przede wszystkim liczyłem triki w stylu posunięcia G cztery z planem oczywiście G pięć, ale tutaj jest prosta sprawa, bo gram hetman D pięć, jeżeli G pięć bije na F trzy, F trzy z szachem, przeciwnik musi się zasłonić i olewam tego skoczka, wieża A E osiem, wjeżdżam tutaj na E jeden, no i po prostu pozamiatane, więc łatwy wariant, ale wiecie, dla, dla pewności dobrze jest posprawdzać. Jeżeli chodzi o bicie, bicie i teraz G cztery, no to ponownie tutaj jest bicie na F trzy, wieża G dwa i A bije B dwa. No i przeciwnik po prostu nie jest wystarczająco szybki ze swoimi groźbami, bo ja już tutaj będę, będę za chwilę dorabiał hetmana. Także, także po raz kolejny po, pozamiatane. Więc w partii przeciwnik zbił na A trzy, no to ja no nie, no tak myślałem, czy tutaj zbić na C trzy, czy zbić na A trzy, nie? Ale tak stwierdziłem, a po cholerę mi te pionki potrzebne do szczęścia. Wieża A E osiem, stawiam tutaj na aktywność. Przeciwnik C cztery, no to teraz jak wszystkie figury mam już dobrze ustawione, no to sobie zbiłem na A trzy, przeciwnik goniec B trzy, to wróciłem i tutaj plan miałem hetman E pięć, wieża E jeden, oczywiście cały czas zerkając na to, czy tu jakieś G cztery nie wchodzi. No i przeciwnik zagrał hetman G trzy, no to ja zagrałem hetman E pięć właśnie z tym planem wjazdu na E jeden i z propozycją wymiany hetmanów i w tym momencie przeciwnik się poddał. Jeżeli chodzi o bicie, bicie i bicie na D sześć, no to tutaj wchodzi oczywiście skoczek E cztery z następnym skoczek F dwa, no i już partia natychmiastowo się kończy. Także powiem wam, że no, Par-, pierwsza partia w tym turnieju, z której od początku do końca jestem zadowolony, bo po pierwsze dobrze sobie poanalizowałem w Swiesznikowie, Wiedziałem, o co tam chodzi w tych pozycjach, że trzeba w odpowiedni dynamiczny sposób podejść do tematu. No i w, w tym, w tym momencie, jak nastąpiło F trzy, gdzie trzeba było te chore warianty po B cztery podoliczać, czy, czy na pewno mogę przyjąć ofiarę tego skoczka na A trzy, bo jednak ten goniec bardzo daleko od króla odchodził. No a ten goniec z G siedem główny obrońca mojego monarchy. Ale przysiadłem, dokładnie te warianty podoliczałem, no i tutaj rzeczywiście to B cztery zastosowałem, no i przeciwnik popełnił tutaj szybko błąd, no i to gładko wykorzystałem. Także bardzo jestem zadowolony z tej partii, ale Swiesznikowa wam, drodzy widzowie, nie polecam. Ja, nie róbcie tego w domu. Ja grałem Swiesznikowa chyba jak miałem trzecią kategorię, czy coś takiego, także nie wiem, to, to było no sto lat temu. I po prostu przegrywałem partię za partią. To, to jest debiut, który można grać, ale trzeba już mieć niezłe, niezłe pojęcie o dynamice. Także dla początkujących ten debiut się absolutnie nie nadaje, bo zobaczcie tę startową pozycję. No po prostu skoczek na D pięć, przepotężny, mnóstwo słabości w obozie czarnego. Biały ma prosty plan pchania jakiegoś A cztery, żeby tutaj jeszcze wytwarzać kolejne słabości. Ma tego pięknego skoczka, zaraz sobie drugiego tutaj na E trzy wrzuci i naprawdę te pozycje są niezwykle złożone, niezwykle trudne, więc no zdecydowanie nie jest to debiut, który bym początkującym polecił. Lepiej przyspieszonego, przyspieszonego smoka pakować. Dobra widzowie, więc cóż, widzimy się oczywiście w kolejnym podsumowaniu. Dzisiaj, dziewiętnastego sierpnia, gram ósmą rundę, jutro ostatnia, dziewiąta runda będzie. Także już turniej zbliża się ku końcowi, wakacje też zbliżają się ku końcowi, no jeszcze we wrześniu klasycznie jak co roku pierwsze dwa tygodnie pierwsza liga, po-, powalczymy z ekipą o awans do Ekstraligi, fajnie by było zagrać, może wtedy byłaby okazja z, z jakimś Dudą się zmierzyć albo Wojtaszkiem, byłoby super. Także ostatni turniej wakacji we wrześniu i, i później robię przerwę od turniejów. Główny cel wykonany, I M wbity, jeszcze awans do Ekstraligi, to już w ogóle będę przezadowolony. Dobra, także jeżeli podobało Ci się to podsumowanie, to zostaw komentarz czerwie czerwika i zapraszam oczywiście na turniej do Lublina. Także dzięki za uwagę i pa pa widzowie.